Wow. Tarira, dziewczę moje, nie ma takich jak kurwa twoje. Wieś tańczy i śpiewa, Pinokio wam zaśpiewa, zatańczą w koło drzewa. No cóż, no. Kocham tą wieś, ale ten ich, wiecie, to jest takich ludzi, no nie mówię, że prymitywnych ogólnie, ale muzycznie, kurwa, to są. Wow. Po prostu nawet psu się to nie podoba. No tak jakby słuchać disco polo albo hip-hopa. Zresztą to jest takie biesiadne disco polo, takie, wiecie, takie granie te weselne czy coś, no. Jakbym tak zagrali na weselu, to bym ich wyjebał od razu, no ale no, ludzie ze wsi lubią taką skoczną muzykę, no i według mnie prymitywizm polski też jest podyktowany trochę tym, że arystokrację nam wybili i to nie mówię, że nie ma jej w lewactwie, nie ma jej bo nie ma jej ani w lewactwie, ani w ludziach z prawej strony, no. Na muzyce się trzeba znać. No wiem, Gabi, no. Wieś tańczy i śpiewa, jak mówiła moja siostra świętej pamięci, którą Kora zapoznała z moim szwagrem świętej pamięci. I zostali małżeństwem, no ale Kora też już nie żyje. Ale takie czasy, cześć. Nie da się, po prostu się kurwa nie da. Byśmy taki jak my dwoje, no. <laughs> Bo nikogo nie chciałem obrazić, po prostu jak dla mnie to jest po prostu spedalone na maksa i bardzo prymitywne. Cześć.